Choć coraz rzadziej korzystamy z napędu optycznego, jest on nadal obecny w wielu notebookach. Płyty C D i D V D odchodzą do lamusa, a ich miejsce zajmują szybsze, bezpieczniejsze i wygodniejsze pendrive'y oraz dyski zewnętrzne. Może warto więc zastąpić napęd optyczny bardziej przydatną kieszenią na dysk. Kieszeń na dysk to zmyślne urządzenie montowane właśnie w miejscu napędu optycznego. W jego wnętrzu możemy umieścić dysk twardy najróżniejszego typu. Drugi dysk talerzowy zwiększa dostępne miejsce na dane i multimedia. Dysk S S D pozwoli na przyspieszenie pracy notebooka oraz zwiększy bezpieczeństwo przechowywanych danych. Dysk hybrydowy to szybszy start systemu i często używanych aplikacji przy jednoczesnym zachowaniu dużej pojemności dysku talerzowego. Zamontowanie kieszeni na dysk to nie tylko wygoda posiadania dwóch nośników w jednym komputerze. Dostępne są rozwiązania pozwalające na szybkie wypięcie dysku nawet bez konieczności wyłączania komputera. Co jednak najważniejsze, zyskujemy możliwość zabrania czy schowania dysku z cennymi danymi bez konieczności obciążania się całym notebookiem. Wszelkich informacji dotyczących rozbudowy laptopa o kieszeń na dysk udzielą indywidualni opiekunowie klienta sklepu kuźniewski kropka p l. Już przy składaniu zamówienia warto wspomnieć o takiej potrzebie, a nasi specjaliści zadbają o resztę. Kieszeń na dysk w notebooku to większe możliwości sprzętu, wygoda pracy oraz bezpieczeństwo dla cennych danych.